Dzień dobry, kochani. Dzisiejszy świąteczny makijaż wykonałam przy pomocy dwóch paletek Candyland z Rival Loves Me oraz z edycji walentynkowej, również z Rival Loves Me. Na całą powiekę dałam ten cień z paletki Candyland Rose Dust. W zewnętrzny kącik na załamanie powieki dałam ten ciemny fiolecik. Następnie w zewnętrzny kącik dałam ten błyszczący niebieściutki. <laughs> Następnie na dalszą część powieki do wewnątrz dałam Magic Spell z Candyland. I w wewnętrzny kącik dałam ten bardzo jaśniutki, różowy. Wesołych świąt, pa!